Hej! To będzie po prostu siorb. To nie będzie ani wieczorem, ani rano. Katole nie mają racji. Co? Co ty powiedziałeś, Mateusz? W ogóle jak możesz tak mówić? W ogóle co się znowu dzieje? Nagle w ogóle zacząłeś jakieś wszystko clickbaitowe tytuły, w ogóle jakieś memiczne miniaturki, w ogóle co się z tobą dzieje? Kiedyś to było lepiej, kiedyś w ogóle nagrywałeś jakoś z sensem. Wtedy naprawdę było fajnie, w ogóle była seria typowe Mati, teraz w ogóle już jej nie ma. Jest tylko raz na tydzień, kiedyś też była raz na tydzień, ale teraz już jest inaczej, w ogóle zmieniłeś się, gościu, w ogóle jest inaczej. Wszystko jest inaczej, ciągle teraz szukasz dram, szukasz w ogóle wszystko, żeby było inaczej, nie? Że w ogóle zmieniłeś się. Zmieniłeś się i to zmieniłeś się nie do poznania. Nie do poznania się zmieniłeś. Jak dom. Dom nie do poznania. A teraz przejdźmy do tematu. Cały ten tytuł to jest ogólnie bajt, ale bajt, który tak naprawdę będzie miał odzwierciedlenie w tym całym odcinku, bo będę mówił o wierze. Bajty są jednak po to, żeby zgromadzić większą publiczność, większy odbiór, a obecnie na YouTubie trzeba się tego chwytać. Trzeba się chwytać tak naprawdę wielu, wszystkich możliwych sposobów, żeby tylko dotrzeć do użytkownika, bo YouTube tak obcina zasięgi, że trzeba się ratować. Trzeba się ratować miniaturkami, trzeba się ratować również tytułami i może nawet odcinkami, żeby troszkę oszukać algorytm. Także będę troszkę hakierem teraz i będę trochę oszukiwał algorytm, aczkolwiek będę starał się ogólnie w tym wszystkim teraz wprowadzić też spójność w montażu, bo jak się inspirować to na najlepszych, a raczej na najlepszym. Żeby nie było, to co teraz w tym odcinku będę mówił i podkreślę to bardzo, bardzo mocno, żeby później nikt nie miał żadnego ale, żeby nikt nie mógł się do mnie przypierdolić dosłownie, bo później będą jakieś niesnaski i w ogóle, że Mateusz jest zły, bo powiedział to, a przecież tak nie można mówić, bo tak, bo nie można tak mówić, bo nie można i koniec. W tym całym odcinku będę przedstawiał jedynie swoje zdanie. Moje własne zdanie. Także zaczynam ten cały odcinek i już później możliwe, że nie będę tego powtarzał, ale ten cały odcinek zaczynam od słów moim zdaniem. Moim zdaniem. Moim zdaniem. Moim zdaniem. Moim zdaniem. Żeby na pewno wszyscy usłyszeli. Moim zdaniem. Zaczniemy od podziału. Są katolicy. Katolicy to ludzie, którzy po prostu wierzą, prawda? Katolicy to ludzie, którzy zdrowo wierzą. To nie są ani fanatycy, ani ludzie, którzy jak tylko się coś powie, to od razu się obrażają. Mają do tego zdrowy dystans. Wiedzą, że wiara jest dla nich ważna, bo mają jakieś tam swoje przekonania, przemyślenia i drogę, którą kroczą, prawda? I to są właśnie katolicy, ludzie, którzy po prostu wierzą. Później są katole. Katole to ludzie, którzy o wszystko się spinają. Powiesz jakiś żart o Bogu, Powiesz żart o papieżu, a oni od razu spinają dupsko, jakbyś naprawdę mordował im całą rodzinę i patrzą na ciebie, jakbyś im ciastko obiecał. Tragedia. Nie możesz przy nich być otwartym człowiekiem, bo na przykład powiesz, ci katole to naprawdę idioci, bo coś tam się spinają, a tamten od razu: czemu tak powiedziałeś? Czy to się stanęło? Nie możesz tak mówić, ale w tym momencie to przesadziłeś. Katole to ludzie, którzy nie mają dystansu. Którzy nie mają w ogóle dystansu i obrażają się dosłownie o wszystko. Katol oczywiście również będzie przekonywał drugą stronę do swojej, że jego wersja jest prawdziwa. Że tylko ta wersja jest słuszna i żadna inna nie jest słuszna. Że to, co ma do powiedzenia druga osoba, w ogóle nie ma racji bytu, nie ma żadnego sensu i tylko to, co mówimy my, to, co mówi Radio Maryja i to, co słyszymy i w ogóle na wszystko, Biblia jest odpowiedzią na wszystko. I nie może być inaczej. Żadna ewolucja. Adam i Ewa, koniec. Nie było małp. Darwin się mylił. Ale tutaj, zaraz do was wracam, bo oczywiście musiała mi się rozładować bateria. Następni są ateiści. Ci ludzie, którzy po prostu, nie mogę powiedzieć ludzie, którzy nie wierzą w Boga, bo takie gadanie również jest błędne. Jestem ateistą i nie mogę powiedzieć, że nie wierzę w Boga. Bo to by oznaczało, że Bóg istnieje, a po prostu w Niego nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę w takie coś jak Bóg. Tak jakbym w tym momencie powiedział Karbandela. I karbandela to jest takie zwierzę z ośmioma nogami, ale pełza jak wąż. Nie, po prostu nie ma czegoś takiego dla mnie jak Bóg. Nie ma żadnej nadludzkiej siły, która stworzyła, która panuje nad wszystkim i sądzi żywych i umarłych i tak dalej. Po prostu nie istnieje coś takiego dla mnie i nigdy nie istniało. Ale żeby nie było tak jednostronnie i tak pięknie, w tym ogólnie całym odcinku chcę pokazać wszystko, co myślę na temat wiary. Także byli katolicy, byli katole, byli ateiści i są atole, atioci, coś w tym stylu. Ja byłem takim atolem, atiotą, czyli taka osoba, która robi to samo co katol. Stara się przekonać katolików do tego, że oni nie mają racji, że tylko ja mam rację, że Boga nie ma, albo że Boga nie ma i że w ogóle wszystko, co związane z religią, to jest złe i kto wierzy, to jest idiotą i tak dalej. Jak ktoś powie tylko o Bogu coś, to ta osoba się nagle obrusza i tak dalej. Ja byłem <clears throat> takim właśnie atolem w technikum. Znaczy i we wcześniejszych latach.
Technikum. Pierwsza klasa. Miałem bardzo fajną nauczycielkę od religii, także mogłem z nią sobie porozmawiać i tak naprawdę dzięki niej... To była jedyna osoba, z którą mogłem porozmawiać i która tolerowała moje zdanie, to raz, a dwa, to, że mówiłem zupełnie odwrotne rzeczy niż ona mówiła do nas, to tolerowała to, akceptowała i nie uważała mnie za jakiegoś kretyna, który ma jakiś bunt nastoletni i będzie mówił, nie, jebać to wszystko, ja mam tylko rację i koniec. W pierwszej klasie byłem taki, Boga nie ma i chuj. W drugiej klasie byłem, no Boga nie ma, ale niech pani mówi, co tam chce. W trzeciej klasie byłem taki, no Boga nie ma, no ale możemy porozmawiać. A w czwartej klasie byłem taki, Boga nie ma, ja nie wierzę w istnienie czegoś takiego. Pani wierzy, pani jest osobą wierzącą, pani jest chrześcijanką i pani wierzy w Boga. Oboje mamy swoje racje i możemy normalnie porozmawiać. I błędem jest myślenie, że nie można gadać o gustach, że nie można gadać o religii i tam o polityce. O polityce akurat się nie wypowiadam, bo polityką się w ogóle nie interesuję. Ale o gustach można gadać, tak samo jak o religii. To, że macie inne zdanie, to nie znaczy, że od razu zaraz musicie się kłócić. Bo o czym byśmy gadali, jakbyśmy wszyscy mieli takie same upodobania, albo wszyscy byśmy na ten sam temat myśleli tak samo. To, że ktoś ma inne podejście do czegokolwiek, nie oznacza, że nie możemy z nim porozmawiać na dany temat. Cholera jasna, ludzie, kurwa, opamiętajcie się, bo to jest aż przykre, że jedni mają tak nasrane, ci atole mają tak nasrane we łbie, że kurwa, Boga nie ma i chuj, kurwa. W ogóle nie mówcie do mnie, bo nie ma go i koniec. I w ogóle nie macie racji i tyle. A z drugiej strony są katole, którzy mówią, co? Jak mogłeś tak powiedzieć? Obraziłeś moją wiarę, czyli obraziłeś mnie. W ogóle nie możesz tak mówić. Szatan, Bóg cię za to pokara. Aha, ale Boga nie ma, spoko. Ale no, bez sensu takie gadki są. Jedni mają swoją rację, drudzy mają swoją rację i nigdy ani jedna, ani druga nie ustąpi. Musicie jakby zrozumieć, dorosnąć do tego, że każdy jest inny i każdy ma inne upodobania, każdy ma coś innego w głowie i każdy wierzy w coś innego. Tak o. Kolejny punkt. Dlaczego ja nie potrafię i nie mogę uwierzyć?
How could this happen to me? I made my mistakes.
Po raz kolejny mówię moim zdaniem, bo na świecie jest za dużo cierpienia, za dużo smutku, za dużo głodu, za dużo <laughs> śmierci, żeby jakiś tam, nie chcę mówić stworek, bo nagle wszyscy się spierdolą, znaczy nagle katole się spierdolą, nie katolicy, a katole się spierdolą, to, ale bo ktoś wymyślił jakiegoś brodacza, który sądzi wszystkich i tak dalej. Ale gdyby taka osoba, gdyby taki stwór, taka wyższość istniała, prawda, to na świecie nie byłoby głodu, cholera. Ja za każdym razem mówię do katolika, jeśli już jest jakaś tam rozmowa i pytam mnie, dlaczego nie mogą wierzyć, to ja wtedy takiej osobie mówię jedną rzecz. Jeśli powiesz mi, dlaczego w Afryce umierają dzieci z głodu, dzieci, nie dorośli, ale skupmy się na dzieciach. Dlaczego umierają dzieci z głodu, i wytłumaczysz mi to racjonalnie, to ja uwierzę w tego twojego Boga. Skoro Bóg istnieje, to czemu rodzice starają się po 10 lat o dziecko, a dziecko umiera po kilku sekundach po porodzie, albo rodzi się niepełnosprawne? I tutaj teraz Mateusz, kontrowersyjna rzecz, ale Mateusz, przecież co z tego, że dziecko jest niepełnosprawne, przecież to taka sama radość. Nie, to nie jest taka sama radość. Widzieliście te wszystkie dokumenty, w których rodzice mówią o swoich niepełnosprawnych dzieciach, mówią, że to jest cud, że uśmiech powodują i tak dalej. Okej, to jest dziecko, ale za każdym razem płaczą. Jak dziecko rodzi się zdrowe, to rodzice płaczą tylko przy narodzinach, bo cieszą się, że żyje, że wszystko jest okej, że jest zdrowe. Nie płaczą do końca życia, że dziecko jest niepełnosprawne, że trzeba się nim opiekować i że dziecko tak naprawdę osiągnie naprawdę o wiele, wiele mniej niż te pełnosprawne. I teraz oczywiście możecie mi powiedzieć o tych pełnosprawnych, ale ja mówię o tej większości znacznej. Także gdzie w tym wszystkim jest Bóg, skoro jest tak miłosierny i za wszystko naprawdę tak, i że jest taki, że raz jest miłosierny, dwa jest sprawiedliwy. Chuja jest sprawiedliwy. Okej, tutaj po raz kolejny mówię moje zdanie, tylko moje zdanie i tutaj naprawdę czytałem Biblię i naprawdę interesowałem się wieloma rzeczami, słuchałem i katolików, słuchałem ateistów i chuja jest sprawiedliwy. Gdyby był sprawiedliwy, to pedofile by, wiecie, umierali, a dzieci by rodziły się zdrowe. Albo pedofile nagle, skoro jest wszechmocny, to pedofili by karał tak, że budziliby się następnego dnia i byliby niepełnosprawni. Ale Mateusz, jak to? Przecież to jest ingerowanie w wolę boską. No ale jest wszechmocny, prawda? Skoro jest wszechmocny, no to niech to zrobi. Ale nie, bo on dał nam wolną wolę. No dobrze, ale okej, wolna wola. No to niech ukara tego złego człowieka, który gwałci dzieci. I to jest temat rzeka, na który mógłbym gadać, gadać i się... No, i gadać i jeszcze gadać więcej. Ostatni punkt to ogólnie takie podsumowanie wiary. Tak jak wspomniałem w drugim punkcie bodajże, albo w pierwszym, albo tak w drugim chyba. Wiara w coś jest ogólnie dobra. Ja wierzę w karmę, wierzę w dobro jakieś tam, mimo że ciężko na przykład, ciężko bardzo jest wierzyć w jakieś tam dobro ludzkie, prawda? Ale mimo wszystko ja wierzę w karmę. Wiara w karmę nie polega na tym, że czynisz dobro, masz nadzieję, że ono się kiedyś do ciebie, wiesz, zwróci, nie? Wiara w karmę polega na tym, że po prostu czynisz dobro, że jesteś dobry i że wierzysz w dobro. Wierzysz, że ono cię spotka i wierzysz, że ty je dajesz. To nie jest w zamian. Ty czynisz dobro, nawet jeśli to dobro się do ciebie nie uśmiecha. I tyle. I na tym to wszystko polega. Ja uwielbiam pomagać ludziom, uwielbiam dawać im cholera uśmiech. I wiele razy słyszałem od ludzi, naprawdę wiele razy słyszałem od ludzi coś takiego, że nie można wszystkim pomóc i że za nisko trzymam gardę i że powinienem się mniej starać i mniej przejmować ludźmi. Tylko we wszystkim, co robimy, dosłownie we wszystkim, czy to jest YouTube, czy to jest tworzenie muzyki, czy to jest pisanie wierszy, czy to jest uczenie się i tak dalej w naszych pasjach, czy jest jeżdżenie na desce, czy śpiew, czy taniec, czy ćwiczenia na siłowni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są czynności. Pomaganie innym to również czynność. Sprawianie im uśmiechu to również czynność. We wszystkim spotkamy takie momenty, że zrobi nam się przykro. Nie będziemy mieli sił dalej tego robić. Tak samo teraz na YouTubie jest coś takiego, że wszyscy <laughs> przeżywają jakiś tam większy czy tam mniejszy kryzys. I to nie znaczy, że ja teraz obrażę się, I przestanę to robić, albo zacznę robić tego mniej. Okej, można na przykład odpocząć sobie te kilka dni, ale to nie znaczy, że to nie jest jakaś tam moja pasja, czy coś, co lubię robić. To jest tak samo z pomaganiem ludzi. To, że nie pomogę całemu światu, nie zbawisz całego świata. Okej, nie zbawię całego świata, ale to nie znaczy, że nie mogę pomagać znacznej ilości osób dookoła. A to, że czasem się zawiodę i czasem będzie mnie to bolało, to co z tego? Na tym polega życie. Życie boli czasem, czasem bardzo mocno. Polecam wam film Hacksaw Ridge, który właśnie aktualnie leci w kinach. A propos tego właśnie pomagania. Autentyczna historia, koleś był na wojnie, nie dotykał broni, wstąpił do wojska jako sanitariusz i ciągle pomagał. I jak uratował jedną osobę, to mówił sobie: Boże, spraw, żebym mógł uratować jeszcze jedną. I po tej uratowanej jeszcze jedną. I po tej uratowanej jeszcze jedną. I po tej uratowanej jeszcze jedną. I tak ratował i przynosił swoich tam rannych kolegów do zoperowania i tak dalej. Także no, tak trochę, może nawet nie odskoczyłem od tematu, ale chciałem ten temat poruszyć tak bardzo, nawet nie ogólnie, ale poruszyć jego większość aspektów. Chciałem po prostu powiedzieć o tym wszystkim, bo miałem na to ochotę. I tyle. Wpadajcie na grupę Cymony Matiego, Snapchata, Instagrama oraz fanpage'a. Kliknijcie ten dzwoneczek taki przy napisie subskrybuj, tak żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Nie obrażajcie się za ten clickbait, za ten tytuł. Pamiętajcie, są katolicy, katole, są ateiści i atole, atioci, tacy idioci. No wiecie, o co chodzi. Katole i atioci, atole mają małe pojęcie jeszcze o życiu i życie ich nie doświadczyło i naprawdę czasem albo bardzo często mówią coś, o czym nawet nie mają pojęcia. Także nie ma się co takimi osobami przejmować. To nie był poranny siorb, to nie był wieczorny siorb, to był po prostu siorb. Nie będę mówił pogody, po prostu będą to takie dłuższe vlogi. Nie wiem, kiedy będą puszczane, ale w ogóle teraz zapowiadam, że filmy będą się ukazywały od poniedziałku do piątku i będą one miały spójny montaż, tak żeby... Tak jak u PewDiePie'a, nie będę oszukiwał. Jak będziecie widzieli nawet jakiś materiał, który może was średnio zainteresować, to będziecie wiedzieli, że montażem, muzyką, jakimiś wstawkami nadgonię. I to by było na tyle. Miłego czwartku. Widzimy się już jutro, a jutro niespodzianka. I tyle. Trzymajcie się, cześć i bye.